W programie festynu są wspaniałe propozycje. Staraliśmy się zaspokoić gusta wszystkich mieszkańców. Po różnego rodzaju emocjach, których na pewno Państwu dostarczymy, zintegruje nas grochówka i wspólna wieczorna zabawa. Dziękuję bardzo i zapraszam do wspólnej zabawy.
Krysia tak pięknie powiedziała o tych sąsiadach i właśnie dzisiaj na tej imprezie naszymi sąsiadami są również mieszkańcy innych części miasta. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Witamy naszych mieszkańców, witamy dzieci, młodzież i przede wszystkim witamy naszych szanownych gości dzisiaj.
Mogę powiedzieć, życzę Państwu miłej zabawy i oficjalnie otwieram naszą dzisiejszą imprezę.
Pozwolicie Państwo, że teraz oficjalnie przywitam każdą z organizacji osobno i powiem Państwu w dwóch tylko zdaniach o tym, co te organizacje przygotowały. Dalej witamy pod namiotem gastronomicznym naszą Zamojską Spółdzielnię Socjalną Kasus, która dzisiaj będzie nas gościła.
Witamy Fundację
Fundację Renesans, która zaprezentuje nam swoją działalność. Jest tutaj w tym namiocie wspólnym, w tej wielkiej naszej stodole. Witamy Zamojskie Stowarzyszenie Miłośników Astronomii, Miejskie Zrzeszenie LZS, które zaserwuje nam różnego rodzaju gry i zabawy na sport.
Powiatowej
Witamy Klub Sportowy Agros.
Sportowo.
Chyba jeszcze ich nie ma, ale na pewno będą tutaj na tym podejście prezentować pokazy. Witamy bardzo serdecznie harcerzy.
Zapaśnicze.
Są tutaj za tym namiotem, tam troszeczkę w cieniu. Będą prezentować harcerze nam galerię ludzi z zaśpiewem, wystawę fotograficzną ze swoich działań.
Wolę Roztocze z krągłym gorajem, wieżę wapielni, sosnowy las, czartowe pole razem z czartami, szumy na Tanwi, głęboki piach. Nie mów już dłużej i tak nie zrozumiesz, że ciężki plecak, że upał, że kurz, czaru Roztocza i tak nie pojmujesz. Pytasz dlaczego, więc mówię ci już. Ty swojej gwiazdy szukasz na niebie, moja zaś gwiazda nad Tanwią lśni. Spadła raz z nieba w srebrzystą wodę i za Roztoczem tak tęskno mi.